Audio Jungle.
Witam, witam bardzo serdecznie a w kolejnym cyklu ogrywania starych tytułów. W poprzednich odcinkach ogrywałem Command and Conquer pierwszą część, która wyszła, można powiedzieć, a tutaj mamy równie... Oho, ulepszanie rozdzielczości optycznej, pokazuje, jak to idzie. A tutaj mamy na tapecie e, równie kultowy tytuł i jeszcze bardziej zapamiętany przez graczy, mianowicie Command and Conquer w odsłonie Red Alert. I to będzie bardzo ciekawe. Znowu e, ta sama procedura co w poprzedniej części, e, czyli pokazane tak jak rzeczywiście jeszcze za parametrów, e, jakich był, gdzie był system dosowski albo Windows dziewięć pięć, jak to wszystko się wybierało. Ja naprawdę to pamiętam, to jest coś niesamowitego i to jest swoistego rodzaju powrót do przeszłości dla mnie. Nostalgiczne takie podejście. Tak. Przypominając sobie, ile trzeba było włożyć wysiłku, żeby odpalić taki tytuł, no to jest naprawdę coś niesamowitego. Minęły trzy dekady, a, a gdzieś tam łezka wokół się kręci.
Cell hardware initialized.
No tak.
Upgrade in progress. Please stand by.
<laughs> Świetnie to zrobione jest.
For last-minute changes and notes, please view the README file.
He who controls the past commands the future. He who commands the future conquers the past.
Słowa Kane'a, który ponoć zginął
Upgrade complete.
w poprzedniej odsłonie.
Please stand by.
Czerwony alarm! Woo. No i dobra, drodzy moi wielbiciele, rozpoczynamy nową grę. Może jeszcze coś w opcjach ciekawego będzie. Opóźnienie, tu nic nie zmieniamy. Grafika oczywiście, szeroki ekran.
Modyfikacje nie biorę. Sterowanie będzie oczywiście zapewne chyba klasyczne, ale to jeszcze nie jestem w stanie powiedzieć. Ataku lewy. Klasyka będzie chyba wybrane. Bo damy na domyślne. Nie będziemy na razie nic tutaj zmieniali. No rozpoczynamy. Alianci, Sowieci? Nie, gramy oczywiście tymi dobrymi. Być może przyjdzie czas, że sięgnę po tę drugą stronę tych złych, czyli tam Bractwo Nod, tutaj Sowietów, ale na razie alianci z poziomem oczywiście normal. No to oglądamy poprawione wszystkie filmy.
Stop playing with that thing.
I've just got to adjust this.
Einstein.
Give me the sequence calculations. Now!
They're already done.
Szczerze to ja nawet nie pamiętam. Wiem, na czym polegała gra oczywiście, ja, jakie były strony konfliktu, ale co działo się wewnątrz, jakie były przewniki, to naprawdę już dawno nie pamiętam, więc no, z wielką ochotą podchodzę a, do ponownego mm,
I wonder if it will be raining.
Stand by.
grania w ten tytuł. No tak, przenosiny w czasie. Hitler. Landsberg! Niemcy! Aha, coś, coś zaczynam kojarzyć.
Herr Hitler.
Ja, was ist los? Ich habe keine Zeit, hier rumzustehen.
Ja, ich verstehe.
Aha.
Did you find him?
Hitler is out of the way.
O!
Congratulations, Professor. With Hitler removed,
Nie będzie Hitler, <laughs> to będzie Stalin.
Time will tell.
<laughs>
Sooner or later, time will tell.
Zawsze tak jest. I to muzyczka. Eee, hop! To chyba każdy pamięta. Tak jest. Piekielny marsz.
No, widać, że silnik pozostał ten sam, w sumie tam nie dzieli zbyt duża, duży obszar, jakiś przeskok czasowy pomiędzy pierwszą a, a Red Alertem, tak? Także ciągle ten sam silnik. Graficznie pewnie pójdzie do przodu trochę, aczkolwiek nie pamiętam, czy aż tak mocno, czy dopiero kolejne części. Tak jest. Czerwona zaraza. Uff. Okej. No. Dowództwo aliantów. Dzień dzisiejszy.
Commander?
The last transmission?
Oh nine hundred hours. Since then, nothing.
Perhaps Einstein escaped?
Too much to hope for, General. He would have contacted us by now. This is classified.
I know.
Jak ona?
I sent for her.
General von Essling, she is a civilian.
Tania, tak, to była Tania.
That's why I don't get killed.
Commander, this is Tanya Adams, a professional volunteer. She will work with you on this mission. Somewhere inside this research center, the Soviets hold Albert Einstein. We need him back immediately. Get Tanya inside so she can get Einstein out.
O tak, tam wieże Tesle, Tesli były też, pamiętam, pamiętam. O.
Once you have located him, bring him back to your drop-off point for immediate evacuation. Be careful. The base is heavily fortified, but not invincible.
Their weakness is power. Black out the base and nothing will stop you.
Okej.
Good luck.
Good luck. Wieże, wieże Tesli. Okej. Czyli pierwsza misja zapewne będzie trzeba odbić.
Reinforcements have arrived.
Aha. Tania.
Commander, upgrade your battle control to high definition.
Zmień interfejs taktyczny na wysoką rozdzielczość. O, <laughs> i to mi się już podoba. Ale to zobaczcie, jaki to jest skok. Jesus. Mm, Okej. Okay. Pamiętam, że Tania była tutaj naprawdę, jeżeli chodzi o te... Tak.
Reinforcements have arrived.
Czekaj, maleńka.
Yes, sir. Acknowledged. Vehicle reporting.
Czecing! Nie, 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 nie.
Acknowledged.
A, i tutaj były normalne już takie... Wszystko takie bardziej nowoczesne, można powiedzieć, oczywiście.
Signal flare detected from the north.
Ah, yes. Ah, yes. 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 Incredible.
Allied reinforcements have arrived.
Incredible.
Incredible!
Yes, sir.
W ogóle... To tylko to?
Ah, incredible.
<laughs>
What's up? I'm there. I'm there. Let's rock.
To tylko na tym polegała ta misja?
I'm there. I'm there.
Taki skromny początek, można powiedzieć?
Mission accomplished.
O, no, <laughs> można powiedzieć, że to takie... O, co to? Missouri? Wygląda na Missouri. Okręt legenda, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone. Minuta czterdzieści trzy, myślę, że <laughs> e, bardzo mało. No nie będziemy tutaj odwlekać, tylko jedziemy dalej. O, okej, atakujemy Śląsk, jeżeli chodzi o, <laughs> o Polskę. Dobrze, no to no, naszą ojczyznę trzeba w pierwszej kolejności odbić, to normalne, z rąk czerwonych.
Soviet aggression has increased tenfold already. We don't have the manpower to fight Stalin's armies on every front.
Commander, you did a fine job rescuing Einstein for us. Now, we are counting on you again. One of the passes we use for a supply route has been blocked by the Reds.
Mhm.
A convoy from the four thirty-fourth is due through in a matter of hours. The supplies they carry are critical to our war efforts. Nikos, what we have in that area to work with,
Nikos to jakiś Grek?
Not much. And time is against us.
Stavros. No tak, no tak to.
you will have to make do. Clear the pass so the convoy can get to safety. Their lives rest in your hands. Go!
Okej. Mamy oczyścić konwój. To? Drogę dla konwoju.
Mission timer initialized.
Medic reporting.
Reinforcements have arrived.
Awaiting orders. Reporting. Agreed. Affirmative.
Co to jest?
Cannot deploy here.
Yes, sir.
A, M C, M C, M C
Affirmative.
Reinforcements have arrived.
V, dobra, czyli to jest baza przenośna.
At once. Yes, sir. Affirmative. Awaiting orders.
E, tu są chyba złoża.
Acknowledged. Awaiting orders. Yes, sir.
E, jak zwykle to jakiś jeep jest.
Affirmative.
To musimy zrobić zwiat oczywiście.
Affirmative. Vehicle affirmative.
Affirmative.
Reinforcements have arrived.
Reporting. Acknowledged.
Construction options. Building.
Okej. Możemy się tutaj szybciutko rozłożyć.
Construction complete.
Very well.
Reinforcements have arrived.
Yes, sir. Acknowledged.
New construction options.
Mm, rafineria rudy.
Building.
Acknowledged. Very well. Affirmative. Yes, sir. Acknowledged. Ready and waiting. Yes, sir. Yes, sir. Acknowledged. Reporting. Very well. Yes, sir.
O, grenadier.
Very well. Agreed.
Unit lost.
O kurna, oni jaki...
Yes, sir.
A, zapomniałem, że oni...
Affirmative.
Tak, że oni psy mieli.
Yes, sir. Affirmative.
Te psy były dosyć e, agresywne, jeżeli tak można powiedzieć, w stosunku do nacierających żołnierzy.
Yes, sir. Affirmative. Yes, sir. Affirmative. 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 Acknowledged. Acknowledged. Acknowledged.
No nie, no z psami to mi się nie podoba tutaj, akurat jestem.
Acknowledged. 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 Acknowledged.
Reinforcements have arrived.
Affirmative. Acknowledged.
Cały czas posiłki przysyłają.
Acknowledged.
O, te psy to tak...
Affirmative. Yes, sir. Acknowledged.
Construction complete. Reinforcements have arrived.
Report at once.
No cały czas tam napierają.
New construction
Yes, sir.
No dobra, no.
options.
Acknowledged. Acknowledged. Affirmative. Yes, sir.
Ustawmy się tu.
Affirmative.
A, koszary.
Building.
Awaiting order. Acknowledged. Reporting. Acknowledged. Affirmative.
Ojej, ci grenadierzy to...
Affirmative.
Construction complete.
Acknowledged. Affirmative. Acknowledged. Acknowledged.
Hmm.
New construction options.
Yes, sir. Affirmative.
Building.
Yes, sir.
Unit lost.
Acknowledged. Affirmative. Yes, sir. Affirmative. Affirmative. Affirmative.
Unit lost.
Okej.
Yes, sir. Acknowledged.
Construction complete.
Reporting.
Unit lost.
Agreed.
twenty minutes remaining.
Vehicle reporting.
A, bo tu jest czas, dwadzieścia...
Affirmative.
A, faktycznie, dwadzieścia minut jest na... E, zrobi, zrobimy paru tutaj.
Training. Unit ready.
Yes, sir.
A jeszcze jeden zwiat
Training.
Acknowledged.
puścimy.
Affirmative. Acknowledged.
W sumie nie wiem, gdzie ta droga w ogóle biegnie.
Affirmative.
Unit ready.
Awaiting orders. Acknowledged. Very well.
Training.
Affirmative. Reporting.
Unit ready.
Affirmative. Affirmative. Acknowledged. Affirmative. Acknowledged.
Unit ready.
Affirmative.
Training. Reinforcements have arrived.
Affirmative. Affirmative.
Cały czas posiłki
Unit ready.
Vehicle reporting. Affirmative.
podsyłają.
Yes, sir. Affirmative. Affirmative.
Nie no, stójcie tutaj.
Agreed. Acknowledged. Of course.
O, ci grenadierzy są całkiem mocni, jeżeli chodzi.
At once.
A w sumie przeciwnicy też byli w pierwszej części bardzo mocni.
At once. At once. Of course. Yes, sir. Agreed. Yes, sir. Affirmative.
Training. Unit ready.
Reporting. Affirmative.
Training.
Affirmative. Yes, sir.
O.
Agreed. Agreed.
Unit ready.
Agreed.
A ja myślę, że tutaj się chyba ten
Unit ready.
Affirmative.
konwój gdzieś zaczyna.
Training.
Very well. Very well.
Unit ready.
Reporting. Very well.
Training. Unit ready.
Affirmative. At once. At once. Reporting.
Zrobimy na, na dwa fronty ich.
Affirmative.
Unit ready.
Very well. Of course.
To nie porozjeżdżaj mi.
Training. Unit ready.
Ugh!
Reporting.
Unit ready.
Yes, sir.
Training. Unit ready.
Acknowledged. Affirmative. Reporting. Affirmative. At once. Affirmative. Awaiting orders. Affirmative.
<laughs> Nice.
Acknowledged. Yes, sir. Vehicle reporting. Affirmative.
No. A co to są grenadierzy?
Awaiting orders.
Nie, to jest... jest...
Acknowledged. Of course. Affirmative. Reporting. Affirmative. Yes, sir. Affirmative. At once. Ready and waiting. At once. Acknowledged. Affirmative. Affirmative. Yes, sir.
Unit lost.
Reporting. Affirmative. Yes, sir.
No, ten pies to tutaj, no.
Acknowledged. Affirmative. Affirmative. Yes, sir. Agreed. Of course. Ready and waiting. At once. Vehicle reporting. Affirmative.
O, i się połączyliśmy.
Yes, sir. Affirmative. At once. Awaiting orders. Yes, sir. Yes, sir. Affirmative.
A jest, psia buda.
Unit lost.
<laughs>
Yes, sir. Of course. Reporting. Affirmative. Yes, sir. Yes, sir. Agreed. Affirmative.
No, jeszcze jakieś niedobitki pewnie zostały.
Affirmative. Of course. Agreed.
Okej.
Affirmative. At once.
Okay.
Yes, sir. Agreed. At once. Very well. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Odkryjemy tą część, a wy idziecie tu.
Acknowledged. Yes, sir. Affirmative. Very well. Yes, sir. Affirmative.
Reinforcements have arrived.
No i cały czas mnie tutaj gdzieś atakowali właśnie.
Acknowledged. Affirmative.
Dobrze, dobra była metoda, żeby tam coś postawić.
Yes, sir. Acknowledged. Reporting.
Silos needed.
Agreed.
Convoy approaching.
Ready and waiting. At once.
No i jedzie konwój. Myślę, że dotrze um, mega spokojnie.
Reporting. Affirmative.
Structure sold.
Ready and waiting. Very well.
Low power.
Zrobimy miejsce im. A. Okej. To pierwsze misje zawsze tak wyglądają. To jest takie swoistego rodzaju przetarcie przed zapoznanie się z całym interfejsem, ze sterowaniem.
Yes, sir. At once. Agreed. Affirmative.
O, jaki konwój, trzy ciężarówki. No tak jest.
Silos needed.
No tędy, tutaj. Okej. Ale ładnie to wygląda naprawdę.
Mission accomplished.
Mission accomplished. Okej. Nie znam rosyjskiego miasta. Podejrzewam, że jakiś brak przejazdu albo wstęp wzbroniony, coś w tym stylu. sześć minut dziewiętnaście sekund. E, oczywiście nie gramy na czas, ale bardzo szybka misja. A myślę, że e, całe wprowadzenie i dwie pierwsze misje to będzie taki nasz pierwszy odcinek. No cóż, tak jak zawsze zapraszam do oglądania następnego. Trzymajcie się, cześć!